Pan Jezus Cię kocha. Jego serce jest Twoim mieszkaniem.
Jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda, jesteś drogą, światłem w ciemności. O tak, taki jesteś Ty.
Szczęść Boże, kochani. Jesteśmy z Diakonii Tańca, Wspólnoty Jednego Ducha w Siedlcach i zapraszamy Was do uwielbienia Boga tańcem, uwielbienia Go we wszystkich darach, we wszystkich działaniach, cudach, które czyni każdego dnia. Nawet jeśli tego nie pamiętasz. To zaczynamy! Przypomnij sobie dzisiejszego dnia, tygodnia, coś, co Bóg działał w Twoim życiu. Jeśli tego nie pamiętasz, to, to i tak Bóg działa, ale uwielbij Go właśnie w tym, co zdziałał, w tym, co pamiętasz, czy w tym, czego nie pamiętasz. Uwielbij Go właśnie tym tańcem, bo On działa. I żeby to pokazać, chcemy też pokazywać na wokół, wyciągamy prawą rękę, pokazujemy wokół, takim półkolem wodzimy razem z, i oczy idą za ręką, bo Bóg to wszystko działa. I teraz drugą ręką. Nawet jeśli tego nie czujesz, On działa codziennie, każdego dnia, w każdej minucie, w każdej sekundzie twojego życia. Chcemy Go uwielbiać. Więc wyciągamy najpierw prawą rękę w uwielbieniu, potem wyciągamy lewą rękę w uwielbieniu. I Bóg, dla Niego nie ma nic niemożliwego. On jest wszechmocny. Dlatego chcemy to pokazać poprzez gesty. Wyciągamy prawą rękę i prawa noga i lewa. Prężamy muskuły. Bóg jest wszechmocny. Czyni cuda. Pokazujemy na krzyż. Największy cud. Śmierć została pokonana. I jest, Pan Jezus jest też drogą prowadzącą do Ojca, więc jakby tak odgarniamy to, co nam przeszkadza i idziemy, chcemy kroczyć z Panem Jezusem do Ojca, do Boga, do nieba. I wyglądamy Go, bo jest też światłem w ciemności, które wskazuje nam drogę, gdy jesteśmy w ciemności grzechu. On taki jest i wznosimy ręce w uwielbieniu, nawet pierwszy prawą rękę, potem lewą rękę i przez chwilę tak trwamy z, z oczami też do góry, uwielbiając Boga. Ale no niestety, często tego nie widzimy, co On działa. Chociaż działa, nie widzimy tego. Zasłaniamy oczy, nie widzimy. Ale On działa, więc wierzymy. Wierzymy, że On działa. I choć tego nie czujemy, On działa. Bo Bóg jest niezmienny. On się nie zmienia. Wciąż działa. I pamiętaj o tym i uwielbij Boga w Jego działaniu, we wszystkich cudach, małych bądź dużych, które, które sprawia każdego dnia w Twoim życiu. Zatańczmy!
Jesteś tu, jesteś pośród nas. Uwielbiam Cię, uwielbiam Cię. Jesteś tu, działasz w każdym z nas. Uwielbiam Cię, uwielbiam Cię. Jesteś tu i dotykasz serc. Uwielbiam Cię, uwielbiam Cię. Jesteś tu, leczysz każde z serc. Uwielbiam Cię, uwielbiam Cię. Jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda, jesteś drogą, światłem w ciemności. O tak, taki jesteś Ty. Jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda, jesteś drogą, światłem w ciemności. O tak, taki jesteś Ty. Jesteś tu, zmieniasz życie me. Uwielbiam Cię, uwielbiam Cię. Jesteś tu i odnawiasz mnie. Uwielbiam Cię, uwielbiam Cię. Jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda, jesteś drogą, światłem w ciemności. O tak, taki jesteś Ty. Jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda, jesteś drogą, światłem w ciemności. O tak, taki jesteś Ty. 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 Taki jesteś Ty.
Taki jesteś Ty. Choć czasem tego nie widzę, Ty działasz. Choć czasem tego nie czuję, Ty działasz. Nie zmieniasz się i wiem, że wciąż działasz. Nie zmieniasz się i wiem, że wciąż działasz. Choć czasem tego nie widzę, Ty działasz. Choć czasem tego nie czuję, Ty działasz. Nie zmieniasz się i wiem, że wciąż działasz. Nie zmieniasz się i wiem, że wciąż działasz. Choć czasem tego nie widzę, Ty działasz. Choć czasem tego nie czuję, Ty działasz. Nie zmieniasz się i wiem, że wciąż działasz. Nie zmieniasz się i wiem, że wciąż działasz. Choć czasem tego nie widzę, Ty działasz. Choć czasem tego nie czuję, Ty działasz. Nie zmieniasz się i wiem, że wciąż działasz. Nie zmieniasz się. Jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda. Jesteś drogą, światłem w ciemności. O tak, taki jesteś Ty. Jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda. Jesteś drogą, światłem w ciemności. O tak, taki jesteś Ty. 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 O, taki jesteś Ty. Taki jesteś Ty. Taki jesteś Ty. Taki jesteś Ty.
Jeśli mieszkasz niedaleko Siedlec, to, albo w Siedlcach w ogóle, to koniecznie wpadnij w czwartek na dziewiętnastą na spotkanie naszej wspólnoty. Do zobaczenia!